Szybko poprawiam słuchawkę. O, patrz, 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 patrz. Bum. Nie! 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 Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem NeVdi, a to jest kolejny odcinek z SuperCraftBrothers. Jesteśmy teraz na spawnie i wrócę do was, jak już będę na arenie albo w lobby. Tak. Okej, wróciliśmy już. Znaczy wróciłem. Jesteśmy na arenie Night Dragon czy coś takiego. I jesteśmy TNT, tak, NeVdi No Life. Miał 50 monet i sobie kupił klasę. No tak. Giń, giń, tak. I bum, headshot. O, no, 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 no. Kuźw. D, no. Głupie to. Nie lubię. O, zmniejszyli to nareszcie. Ej, zginę przez miksturkę, no serio. Nie wiem, trochę mógłbym wypaść z formy gadania do mikrofonu, tak więc myślę, że się nie obrazicie, jeśli w niektórych, o właśnie jak teraz, się uciszę albo po prostu nic nie będę gadać, ale odzwyczajenie, po prostu przez półtora miesiąca nie gadałem nic do mikrofonu. Ojeju, ale od razu lepiej się... A! Nie! Klepa, klepa, bić go! Tak, gień jest! Kurde! Już myślałem, że kliknąłem back to menu, ale by był fail. O, kurde, Witchery mają sojusz. Gińcie! Gińcie! Buch, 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 buch. Kurde, nie trafiłem w ani jednego, Boże. Tym is sucks! Nie wiem, czy dobrze coś napisałem, ale mniejsza o to. Sam masz laga, ja nic nie mam. Kurde. Kurde, niepotrzebnie te 3 TNT naraz wyrzuciłem. Kurde, co za piczki, no. To się nie nadaje na nagranie w ogóle, jak są teamy. Ops! Bum, bum. Buch. Kurde, wiedzą, kiedy skoczyć. Piczki małe. Giń, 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 giń. Jest! <laughs> Spadł. I needed it. O? Serio?
Potrzebujesz tego? To spadaj! Spadaj, spadaj, ty też, ty też. Aaa, zginął! Jaka beka! Ej, nie trafił we mnie miksturką. O Boże. Będzie to ostro słychać na nagraniu pewnie. Tak krzyczę głośno, ale to da się zrobić. Nie! Pewnie jakąś bombę albo co miał i... Ej, dobra, i jeszcze będzie śmiesznie, jeśli to wygram. Choć to nie jest zbytnio możliwe, ponieważ nie mam żadnego TNT ani nic. O kurde, kurde, kurde. O kurde, nie, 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 nie. O, jest. Uciekł. Kurde! Picza głupia. Ej. No dzięki! Fuck! Ej, ja się buguję. Mi się ten skok tu buguje. Kurde, jeszcze slajma piczka zrespiła i świeci. Dobra. Gień! Piczo! No tutaj się nie da grać z sojuszem. Postaram się, choć nie obiecuję nagrać cokolwiek z inną osobą. Ale... Kurde, co to było? Aaaa! Super. O, też spadł. Dobra. Tak więc znajdę kolejną arenę, wejdę na następną arenę i znowu wracamy. Okej, wróciliśmy na arenę. Już jesteśmy z powrotem i tam mamy pierwszą ofiarę. O kurczę, nie zginął. Farciarz. No serio. O nie, Witcher, Witcher, Witcher. Przykro mi, Witcherze, Witcherze. Nie wiem. Ale giniesz. Chociaż nie do końca, wiesz? Bo nie wiem, jak się tam do ciebie dostać. Ale postaram się. Postaram się, zobaczysz. O nie, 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 nie. Ja! Prawie! O, jest tu. Tutaj. Jesteś, jesteś, jesteś. Mój, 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 klepa! O, fuck it, fuck it, fuck it, fuck it, Maciej! Maciej, pisałem do ciebie przed chwilą. Czy jesteś Polakiem? Nie odpisałeś, co nie? Nie odpisał. Mogliście widzieć teraz na czacie. Włączyłem czat, tak więc... Tam, bum. Bum. Ahaha! Oż ty, piczo. Giniesz. Cześć. Trzeci frag. Aaaa! Bombę miał. Serio. Giniesz, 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 giniesz. Potkami na trutkę mnie bijesz, serio cały czas. Inteligent. To się nazywa mistrz Minecrafta. Giniesz, bom, bom, bom.
<laughs> Jak ja uwielbiam. Nie! Nie, sorry, Macieju. Ej. Jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze będzie miło, jak wygram. Aha, nie wiem, czy wspomniałem, ale... Aha, wspomniałem w pierwszej rundzie, że kupiłem sobie TNT, tak. NeVdi zapominajka. Okej, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tak, tak, tak. Lagi, lagi, fuck, lagi! Nie, lagi. Ale ja... Dobry mam internet, to nie wiem. <gasps> Ale fart, ale fart, nie. Enderman by się przydał, bym poszedł na dach. To teraz trzeba się pilnować. Teraz trzeba się pilnować. O kurwa. O, o. Co my tu mamy? Fuck it! Och. No nie, i zmarnowałem jedno ten. Giniesz, giniesz. No nie! Jeszcze powiedz, że nie! Ja zginę! Nie! Za chwilę mikrofon zepsuję tymi krzykami. Ale to nie moja wina! Brawo! Już giniesz. Ej, ja mam jedno życie i on. Ej, to jest ostateczny... Tylko on ma jakieś strzelające pewnie jajka ma. O kurde. Nie. Zginę. Zginę. O, właśnie. Właśnie o tym mówiłem. I teraz już jest po nim. Wykorzystał jajka. Nie wykorzystał jajek! Fuck! Nie! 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 Uciekam. Ja się muszę zregenerować życie. Tak. Ojeju. Ojeju, jeju, jeju, proszę. On mnie goni! Fuck! Nie. Jeszcze 3 serduszka, proszę. Szybko poprawiam słuchawkę. O, patrz, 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 patrz. Bum. Nie! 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 Fuck! Nie, to jest niesprawiedliwe. Jeju, miałem bombę i tak zmaścić. Jest dopiero 10 minut, tak więc zagramy trzecią rundę i będziemy kończyć. Tak więc zaraz wracamy. Okej, jesteśmy znowu na arenie. Wróciliśmy i teraz kolejna jakaś nowa mapa. Nie nowa, tylko w sensie w tym nagraniu. O, tutaj, o, na szczęście nie sojusz, już myślałem. Już myślałem. Okej, giniesz, giniesz, wiesz? Ej, coś ten koleś ma lagi, wiecie? Wiecie chyba. <laughs> Ojej, a ty też giniesz, wiesz? Sorry, ale giniesz. Nie ma sojuszu, nie ma. Jestem dobry. Klepa, klepa kolejny. O, a ty tutaj na kogoś czyhasz, co nie? Lol, ej, wszyscy się respią w tym samym miejscu i znowu lag. Nie, to ten koleś.
Jestem dobry w tym. Ej, ty to dobre. Dobre. Nie wiem, aha. O, nie wiem, czy mnie teraz całego nie widać, ale idziemy spróbować. O kurde, ale lag. O, już mnie widzą, już mnie widzą. Czyli to nie jest takie, jak myślałem, ale klepa jaka, o masakra. Jak wygram, to będzie bosko. Przynajmniej będzie jedna super runda. Fuck, jedno życie stracone, na szczęście. Okej, tutaj mamy. Buch, buch, buch. O, spoko. Giniesz. Ej, oni... Jakie lamusy! No i spoko. Ej, kurde, i zgarnął mi fraga. Masz killa teraz. Klepa. Hardcore się kłania, yo. <laughs> Nie, grałem na hardkorze kilka dni, albo z 2 tygodnie. I znowu giniesz. Ej, dobry jestem, dobry. Ej, oni się mnie boją, czy co? No i kurde, kolejny, który wali we mnie 15 tysięcy, kurde, potek, a i tak mi nic nie robi. O, ten też już ucieka, spoko. Boją się mnie. A to jest pigman albo świnia. Nie, pig, no. Świnia. I gdzie on jest? Uciekł? Okej, spoko. Spoko, spoko. Ej, lol, cofło go. To pewnie ta. Dobra, idziemy klepać. Co się będziemy? Wygramy to pewnie. Jak wygramy, to będę mocno szczęśliwy. Przynajmniej to mi coś wyszło. Klepa, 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 klepa. Klepa. Kurde. F10 klikają pewnie i... Yo, yo, yo. Oż ty! Oż ty! Skubany jeden. Masz klepę, kolego. Masz klepę, kolego. GG. Okej. Wygraliśmy! Tak! Wygraliśmy nareszcie. Tutaj mam lekki spadek FPS-ów, ale to zazwyczaj mam na spawnach serwerowych, ale to nic. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was na fanpage'a. Tam raczej mało się udzielam, ale jeśli będzie coraz więcej lajków, to postaram się udzielać. Tak więc ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!